Uroczystość świętego Benedykta kończy dłuższą dyskusję o posiadaniu, bogactwie, ubóstwie i dziedziczeniu Królestwa Bożego, jaką odbył Jezus z bogatym młodzieńcem. To jeden z tych fragmentów Ewangelii, który możemy nazwać powołaniowym. Doskonale nadaje się na święcenia kapłańskie czy śluby zakonne. Pójść za Jezusem na drodze powołania zakonnego czy kapłańskiego, ale nie tylko, wiąże się z opuszczeniem tego, co mi znane, w czym czuję się bezpieczny, innymi słowy, w opuszczeniu domu i wejściem na drogę inną. Wiemy, że w reakcji na zachętę Jezusa młodzieniec odchodzi zasmucony. Oczywiście możemy pytać, dlaczego? Jedni mogą uważać, że z powodu nadmiernego przywiązania lub niepewnych obietnic, a może nie zrozumiał, do czego zostaje zaproszony. I dzisiaj w przeciwieństwie do bogatego młodzieńca Piotr, zaskoczony, odkrywa, że wraz z powołaniem uczynił już razem z innymi apostołami ten pierwszy krok. Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą, ale zaraz pojawia się ta wątpliwość, tak bardzo ludzka. Cóż więc otrzymamy? Moi drodzy, chyba trochę rozumiem to pytanie Piotra o to, co w zamian. Bo Piotr mówi w czasie przeszłym, opuściliśmy i poszliśmy. A obecnie w swoim teraz, tu, zaczyna się zastanawiać, czy rzeczywiście jest tak, że kto opuści, ten nie straci. Tym razem jednak zaskoczyła mnie odpowiedź Jezusa w tej Ewangelii. O ile ta obietnica dziedziczenia Królestwa przy odrodzeniu, czyli w rzeczywistości Bożej, która brzmi bardzo tajemniczo, ale możemy ją jakoś ogarnąć naszą wiarą, możemy też powiedzieć, że jest to motywacja nadprzyrodzona naszego życia chrześcijańskiego, to jednak to zapewnienie, które słyszymy w Ewangelii, i każdy, kto dla mego imienia opuści dom, braci, siostry, ojca, matkę, dzieci lub pole, stokroć tyle otrzyma. To zapewnienie pozostawia pewien dysonans. Ponieważ w prostym rozumieniu zaproszenie to można by zrozumieć: zostaw mniej, a zyskasz więcej. Gdybyśmy tak podeszli, no to chyba nikomu nie sprawiłoby trudności podjąć Ryzyko. Zostaw mniej, by zyskać więcej. A jednak Piotr wyraża wątpliwość. Czy taka odpowiedź zadowala Piotra, który jeszcze nie widzi tego stokroć tyle w swoim teraz? Chcielibyśmy, jak bardzo. Myślę, że czujemy też, że w odpowiedzi Jezusa musi być coś więcej niż tylko taka ludzka transakcja. Co takiego musi być w tej odpowiedzi? Misją Jezusa jest przywrócić człowieka Bogu. Na tym polega zbawienie. I w tym kontekście opuszczenie będzie konieczne w drodze powrotu. Opuszczenie będzie pierwszym krokiem powrotu do Boga. I moi drodzy, święty Benedykt uczy nas, że na drodze powrotu do Boga trzeba zostawić przywiązania i własne ja. Uświadomić sobie swoje rozbicie, rozdarcie w sobie, rozdarcie w relacjach z innymi. I uczy nas także, że ten powrót do siebie, do drugiego człowieka, do Boga, zaczyna się od tego pierwszego wskazania reguły: słuchaj, synu, nauk mistrza i nakłoń ku nim ucho swego serca. Jeżeli człowiek chce powrócić, zawrócić z drogi, na której oddalił się od Boga, musi znów zacząć go słuchać i na nowo pozwolić mu kształtować swoje serce. I to wszystko dokonuje się w rytmie codziennego życia. W takim rytmie, który, jak powiedział ojciec przeor, czasami naznaczony jest przechodzeniem z kryzysu do kryzysu. W tym rytmie codziennego życia trzeba zasłuchać się w rzeczywistość, w drugiego człowieka i w słowie, i w tym zasłuchaniu. Bardzo szybko okazuje się, że opuścić trzeba znacznie więcej, niż się myślało czy spodziewało, i to zarówno w wymiarze zewnętrznym, jak i wewnętrznym. Ta prosta transakcja mniej za więcej po prostu się nie sprawdza. Opuszczenie jest także weryfikacją naszych motywacji. Życie, samo życie, nasze życie. Także dzieje historii co jakiś czas będą weryfikowały tą motywację pójścia za Panem w kontekście osobistym i wspólnotowym. Wiemy doskonale, że można coś zbudować, można wyremontować, można wypracować coś w sobie. Można zapewnić sobie doskonałe warunki do wzrostu. Jednak to, co nieoczekiwane, przychodząc niespodziewanie, zapyta o wolność, która Najlepiej ujawnia się właśnie w akcie opuszczenia. Moi drodzy, dzisiaj w tą uroczystość świętego Benedykta celebrujemy także naszą setną rocznicę powrotu benedyktynów, naszych braci tutaj do Lubinia. I historia tego klasztoru lubińskiego pokazuje, że ta wewnętrzna dynamika opuszczenia i powrotu znaczy drogę wzrostu nie tylko indywidualnego, ale i wspólnotowego. Ścięty na nowo się zieleni. Subscissa virescit. To jest ten herb, który możecie tu i ówdzie zobaczyć, benedyktyński herb, który przedstawia ścięte drzewo z małą gałązką zieloną, która się wypuszcza. Ten ścięty pień, który na nowo się zieleni, jest nadzieją, ale nadzieją, która jest odkrywana dopiero z perspektywy. Często w naszym życiu my nie rozumiemy tego teraz, tak jak Piotr, który mówi: opuściliśmy, ale teraz nie widzę w moim życiu tego stokroć więcej. Nie rozumiemy tego teraz, nie rozumiemy tej drogi, tego etapu. I dopiero kiedy po jakimś czasie spojrzymy na to z perspektywy, nagle zaczynamy rozumieć. Soren Kierkegaard powiedział: drogę poznajemy idąc nią, ale rozumiemy patrząc wstecz. I my dzisiaj dopiero rozumiemy tą historię naszych braci, ale także możemy zrozumieć historię każdego z nas, patrząc wstecz. Zabór pruski był stopniowo ogołacającym procesem tej wspólnoty. Bracia musieli doświadczyć, że ten akt opuszczenia swojego domu, jaki dokonali wstępując do klasztoru na początku ich powołania, musiał być ponawiany. I nawet stałość miejsca ich od tego nie wybawiła. Musieli zaakceptować rzeczywistość. Musieli zasłuchać się w to, czego ona od nich wymaga i odpowiedzieć na to, zasłuchując się w Słowo Boże. Indywidualnie i wspólnotowo musieli opuszczać kolejno wypracowane przez siebie i swoich poprzedników struktury zabezpieczeń. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym roku na mody, na mocy decyzji króla Prus Fryderyka Wilhelma drugiego rozpoczęło się zajmowanie majątku klasztoru lubińskiego na rzecz Skarbu Państwa. W tym samym roku zakazano przyjmowania nowicjuszy pochodzących poza, spoza zaboru W tysiąc osiemset szesnastym roku zakazano całkowicie przyjmowania kandydatów i składania ślubów zakonnych, co było skazaniem klasztoru na wymarcie. W tysiąc osiemset czternastym roku, po śmierci wybitnego opata ojca Mikołaja Gierzchowskiego, opatem został wybrany ojciec Beda Ostaszewski, który czeka pokornie cztery lata, aż władze, władze pruskie zaakceptują go jako opata. Kolejne lata były powolnym gaśnięciem życia benedyktyńskiego tu w Lubiniu. W tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku z inicjatywy Bedy Ostaszewskiego powstaje Bractwo Świętego Leonarda, które tak naprawdę było bractwem dobrej śmierci. Rok później władze rosyjskie dokonały zamknięcia prepozytury w Jeżowie na Mazowszu, burząc w większości zabudowania klasztorne i rozkradając wyposażenie. Powoli, powoli zabierają wszystko. ósmego lipca tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku zmarł ostatni opat lubiński i władze pruskie nie pozwalają na wybór nowego. Przystąpiły wtedy do ostatecznego zamknięcia klasztoru, któremu jako ostatni przeor przewodził ojciec Paweł Szulczewski. Od roku tysiąc osiemset trzydziestego szóstego rozpoczyna się konfiskata pozostałego majątku i funduszy, także tych funduszy, który, które bracia zgromadzili na beatyfikację sługi Bożego ojca Bernarda. Tego ogołocenia nie ma końca. Następnie rozprzedano sprzęty liturgiczne, wyposażenie klasztoru. W tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku zarekwirowano klasztorną bibliotekę i archiwum. Bracia opuścili wszystko i wszystko stracili. Powrót i odrodzenie w tamtym czasie wydawał się absolutnie niemożliwy. Żadne ludzkie kalkulacje nie przypuszczały, że kiedykolwiek tu, w tym Lubiniu, życie benedyktyńskie kiedyś się odrodzi. To mogłoby oznaczać po prostu smutne zakończenie. tysiąc osiemset trzydziesty ósmy rok jako data śmierci. Mogli, każdy z nich w swoim teraz, zastanawiać się jak Piotr, czy rzeczywiście tak jest, że kto opuści, ten nie straci, bo przecież doświadczali całkiem czegoś innego. Zostawili wszystko i jeszcze wszystko zostało im zabrane.
Nie ma tego po stokroć. A jednak po latach, i to w tej samej dynamice oddania, żeby powrócić do Boga, w tej dynamice indywidualnego pójścia za Jezusem, rozpoczynającego się od tego aktu opuszczenia, kolejni benedyktyni, w tym ojciec Klemens Dąbrowski, podjęli życie mnisze, aby do tego Boga powrócić. Ten indywidualny dynamizm powrotu zaowocował w determinacji i w cierpliwości tym, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku życie regułą Benedykta wraca do Lubinia. Zazielenić trzeba było się na nowo. Pewnie inaczej, pewnie już całkowicie inaczej, po wielu dziesiątkach lat. Zazielenić trzeba było się na glebie, która została rozkradziona. I nie bez kryzysu wzrostu. Ale młody zielony pęd zawsze budzi nadzieję i chroni przed zeschnięciem. Tak, gdy rozważałem sobie całe te dzieje nasze w kontekście tej Ewangelii, uświadomiłem sobie, że opuszczenie, nawet to wymuszone przez czynniki zewnętrzne, przez władzę polityczną, przynagla do wyjścia z własnych schematów, w których tkwiąc można zacząć niespodziewanie usychać. Przyzwyczaić się i usychać. Może dlatego czasami przychodzi kryzys. Może dlatego czasami przychodzi trudność, żeby nas uchronić od tego usychania, żeby zacząć się zielenić na nowo. Bo w tym, co znane i do czego przywykłem, mogę niespodziewanie przestać dążyć do Boga, a zacząć budować w miarę bezpieczne i komfortowe siedlisko życiowe, nawet jeżeli będzie się to nazywało klasztor benedyktyński. W tym sensie opuszczenie, patrząc z perspektywy historii, może być nawet ożywcze. Może być zaproszeniem do nawrócenia. Wymusza odnowienie motywacji na drodze powrotu do Boga i koncentruje na tym najważniejszym, pokazując, że mniej ważne jest ulotne i czasowe. Opuszczenie jest aktem wolności, powrotem do Boga, w którym odnajduję, że nie jesteśmy oddzieleni, że wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami, że moje i twoje jest tylko czasowym uwarunkowaniem, że strata przyczynić się może do ponownego wzrostu. Tutaj, teraz mogę dopiero zobaczyć to Więcej. To stokroć więcej braci i sióstr, i góry, i wszystkiego. Moi drodzy, dzisiaj jestem wdzięczny, myślę, że z wszystkimi moimi współbraćmi, z wami, za tych braci odważnych, którzy nie bali się podjąć ryzyka w tamtym trudnym czasie, nie bali się zostawić swojej strefy komfortu i oddać siebie, oddać swoje, aby ten klasztor mógł się odrodzić. Po lekturze książki pana profesora Antoniego Maziarza o ojcu Klem-, o Klemensie Dąbrowskim odkryłem tego odnowiciela benedyktynów jako człowieka niezłomnego, pełnego nadziei, niezwykle cierpliwego i przepełnionego nie tylko ideą, ale i głębokim przekonaniem o konieczności powrotu benedyktynów do Polski. Z ilu rzeczy ten człowiek musiał zrezygnować, ile musiał odpuścić, ile musiał wyczekać i wycierpieć, aby ostatecznie ten ścięty pień lubiński sto lat temu mógł się na nowo zacząć zielenić. Nie ukrywam, że postać ojca Klemensa Dąbrowskiego była dla mnie inspiracją w naszej misji ukraińskiej i jest cały czas w tym dążeniu, aby życie benedyktyńskie nie usychało, żebyśmy się nie zastarli, żebyśmy nie zaczęli drętwieć, ale żeby rozkwitało tu i w innych miejscach na świecie. Druga książka pana profesora Maziarza, Subczysa Wyjaśni, Klasztor Benedyktynów i parafia Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Lubiniu w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery do trzydzieści dziewięć, to wciągająca opowieść o początkach tej odnowy, którą dzisiaj, dzisiaj świętujemy. To historia niezwykłej przygody, także trudów wzrostu, która pokazuje, że powrót benedyktynów, jak przekonujemy się z tej relacji historycznej, przyczynił się do umożliwienia powrotu do Boga wielu ludziom, nie tylko im samym, ale parafianom, gościom odwiedzającym, wszystkim tym, którzy w mniejszy lub większy sposób o te mury klasztorne się otarli. Konkluzja jest dość prosta. Niezależnie od tego, ile możemy stracić, ile trzeba nam odpuścić w, tej, w tym akcie wolności oddania, możemy z czasem odkryć ewangeliczny stokroć więcej. I my dzisiaj jesteśmy tego świadkami. Po stu latach od powrotu. Dzisiaj możemy Powiedzieć, że w tym domie stokrotnym jest stokroć więcej braci, sióstr i pól i wszystkiego innego niż było na początku w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Jednak to stokroć więcej wyrasta jakby obok, niezauważalnie, w rytmie codziennej modlitwy i pracy, ponieważ nikt z nas tutaj w klasztorze nie myśli od rana do wieczora, jak to pomnożyć to wszystko. Tylko głównie trwa w rytmie życia. Stokroć więcej wyrasta niewidzialnie obok. Ono wyrasta w tym oddaniu się szukaniu Boga, zasłuchaniu w rzeczywistość, w drugiego człowieka, w słowo i w tej pokornej odpowiedzi na to, co przynosi nam życie teraz. Do czego nas zaprasza Bóg dzisiaj. Nigdy nie wiemy, ile i jak bardzo nasze skromne wysiłki, modlitwa i oddanie przyczyniają się do zbawienia innych. I to dotyczy nas wszystkich. Nigdy nie wiemy, jak dużo na naszej indywidualnej drodze zawdzięczamy innym, naszym poprzednikom. Nigdy nie wiemy, ile na naszej drodze zawdzięczamy tym, którzy za nas się modlą. Ciągle mam w pamięci te wszystkie matki różańcowe i, i panie, które już pochowaliśmy, ale które zawsze wspominały, jak patrz, wspominały mnie, kiedy przychodziłem do klasztoru w sandałkach jako młodziutki chłopiec i mówiły, będziemy się za brata modlić, żeby brat wytrwał. I tak się modliły przez lata. Ile ja tym wszystkim ludziom zawdzięczam. Ile każdy z nas zawdzięcza na tej drodze zbawienia innym osobom. Ile my zawdzięczamy dzisiaj naszym przodkom, poprzednikom. To ten jubileusz powrotu jest wielkim dziękczynieniem za nich wszystkich. Jest wielkim dziękczynieniem za ich oddanie, za ich opuszczenie, za ich odwagę tego aktu woli, żeby można było dzisiaj radować się domem stokrotnym. Moi drodzy, dla każdego z nas opuszczenie, także tego te wewnętrzne, jest warunkiem powrotu. A Suchcisa Bileśni, ten młody, ścięty, ten ścięty pień, który na nowo się zieleni, jest tego wielowiekowym przykładem.